TVG-9, Romuald Piątek nie odpuszcza i nadal walczy. No i co tam dalej słychać w twojej sprawie?
No w związku z tym, że jak byłem z demonstracjami, gdzie z oskarżeniem publicznym najważniejszych osób w Polsce, to roznosiłem takie pismo, oskarżenie publiczne i treść by trzeba, bo to jest oskarżenie publiczne najważniejszych osób w Polsce reprezentujące Polskę oraz ich prywatnych.
To może z grubsza powiedz tak, bo to...
To się rozchodzi o to, że naruszają we wszystkich instytucjach.
Napisałeś to do 70 gazet, tak? Jakiś, nie tylko.
Nie, nie, to ja wtedy rozniosłem do 15 chyba, tak około mniej więcej najważniejszych instytucji w Polsce.
Aha. Mhm.
Jest tam Sąd Najwyższy, telewizja jest, Komenda Główna Policji, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, Ministerstwo Sprawiedliwości, oczywiście Pitera, Cwaniara, która w ogóle nie odpowiada, Kalisz, drugi cwaniak, który tak samo nie odpowiada, Schetyna sobie też nie odpowiada i tak dalej.
Mhm. Mhm. No ale ty w związku ze swoją sprawą postanowiłeś wypowiedzieć taką prywatną wojnę kilkudziesięciu czy już ponad 100 sędziom, prokuratorom i policjantom, tak?
Nie, nie, tak, bo w mojej sprawie jest 140 osób, które świadomie naruszyły prawo.
Mm.
Natomiast o to się rozchodzi, że za tydzień prawdopodobnie będę we Warszawie i do około 70 adresatów, w tym wszystkich tygodników i tak dalej rozniosę.
Mm.
W związku z tym, że ja mam uzyskane świadectwo, że nie jestem niepoczytalny, czyli jestem poczytalny, no to w związku z tym
Aha, bo w trakcie demonstracji w Warszawie próbowano z ciebie zrobić wariata.
tak, tak, wariata i zawieźli do szpitala psychiatrycznego. W związku z tym w tej chwili na całego idę aż poprzez zniesławienie, ale zniesławienie ordynarne, tak jak oni...
Mm. Tylko nie zostałeś przyjęty, tak? Policja próbowała cię umieścić tam, a nie zostałeś.
Tak, no i oczywiście wypuścili, a oczywiście policja odmówiła mi wydania baneru, bo oczywiście z tym banerem stanąłbym pod Pałacem Prezydenckim.
Mm. Mhm.
I teraz jak tylko w prokuraturze odpowiedzieli, że oni nie wpłynęło nic z policji, a policja cały czas nie głupa.
Mhm.
W związku z tym rozniosę pisma, w których wyraźnie piszę, czy prokurator bandyta sędzia Andrzej Seremet jest świadomy wniesienia mojego oskarżenia, bo ja się przed tym nie cofnę. A jeśli oni sobie myślą, że będą chcieli mnie zrobić na znieważenie, to ja się w ten sposób zabezpieczam, że u posła Jaworskiego mam złożony wniosek o wniesienie na Sejmową Komisję i tak samo jest u posła Kaczyńskiego. I takich osób pokrzywdzonych jak ja, to ja setki mogę przyprowadzić na Sejmową Komisję. I na przykład jest tam taki bardzo ciekawy człowiek, który przerywał ogłoszenie ważności wyborów prezydenckich, który tak samo jak ja ma dowody na Komorowskiego, a nie może się przebić. No bo są łamane przepisy postępowania. I to jest podstawowe pytanie. Czy Komorowski byłby wybrany, gdyby okazało się, że dokonał jakiegoś przestępstwa? No i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym takich pokrzywdzonych,
Okej, Romuald, ale przypomnij swoją sprawę jeszcze tak w miarę krótko, bo ty zostałeś pokrzywdzony w sprawie o rentę.
no to jest... Tak, i to jest wyrok tak zwany niewykonany. I tam są trzy artykuły.
Mhm.
To jest 386 paragraf 6 Kodeksu Postępowania Cywilnego, który określa, że ocena prawna i wskazania prawne obligują sąd, który będzie rozpatrywał sprawę już do wykonania. Jest tak samo artykuł 384, który mówi o tym, że nie może zostać zmieniona istota sprawy, a skoro to mówiąca o tym, że skoro ZUS się nie odwoływał, to nie może na jego korzyść zmieniony być wyrok. No zresztą no, wiadomo, jakie są głupoty u mnie, że lekarz ZUS przyznaje rentę, a biegli cały czas mówią, że jestem zdolny do pracy. No takich idiotyzmów to trudno spotkać.
No tak, no, to na pierwszy rzut oka tak wygląda, a poza tym uniemożliwiono ci dochodzenie swoich praw.
Oczywiście, no, w postępowaniu...
W ten sposób, że ten sam sędzia wystąpił w pierwszej i drugiej instancji, chociażby.
Nie, no to oczywiście,
To jeden z takich najostrzejszych przykładów.
tych przepisów łamania postępowania to jest dużo, a zwłaszcza teraz w postępowaniu karnym.
Mhm.
No jeśli ja jako pokrzywdzony wnoszę akt oskarżenia, oni sobie rżną głupa i jeśli wydaje postanowienie sąd nieuprawniony, jeszcze to wydane przez sędziego nieuprawnionego, który się najpierw wyłączył, a potem wydaje zarządzenia, że ja niby nie zdążyłem po terminie. Termin był 1 sierpnia, a ja mam złożony 29 lipca. No i sędzia bandyta Milewski sobie nie raczy odpowiadać, mimo że dwa wnioski mam złożone o przyjęcie, żeby mu to pokazać, ale oni nie, no. A jak mnie nie przyjmie, to ja mu tego nie pokażę, no i rżnie cwaniaka. O czym tu tak więcej gadać? Także ostro idę na całego, aż muszą zrobić mi proces i wtedy dojdzie do, co to jest prawo materialne i co to są przepisy postępowania.
I myślisz, że w końcu dopniesz swego w tym kraju?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Tak, bo próbujesz rzeczy niemożliwej. Sam jeden walczysz z całym niemal wymiarem sprawiedliwości, z instytucjami władzy wykonawczej, sądowniczej.
No tak, no bo... Tak, no...
I myślisz, że masz jakieś szanse w tej walce?
Zdecydowanie tak. Dlatego, że będę się zabezpieczał, żeby nie zrobili po cichemu wyroku, że jako znieważenie, tylko jako to było publiczne, a to jest moje zniesławienie. I to, co jest w komentarzu, oni po prostu ludzi zastraszyli.
Mhm. Mhm.
I co chcą, to sobie sędziowie i prokuratorzy robią, dosłownie.
O, zgadza się, okej.
Nie ma instytucji. I taki na przykład zastępca przewodniczącego Bezczeli mi napisał, że...
No to dzięki swojemu uporowi może nie dasz sobie siebie tak łatwo zastraszyć i popędzić, ale czy uważasz, że masz szansę wygrać swoją sprawę?
Oczywiście, że tak. No bo dlatego, że będzie sprawa publiczna.
Tak?
Ja jak 70 paru adresatorów rozniosę, łącznie z takim tygodnikiem Nie, czy tam Gazeta Polska, czy Nasz Dziennik, czy inne prawicowe. Można mieć do nich zastrzeżenia, ale to najpierw trzeba, że diabeł tkwi w szczegółach.
Mhm.
No jak może być sędzia nieuprawniony wydawać wyrok, a bandyta, bo inaczej to nie można tego określić.
No zgadza się, ale tu
Zastępca przewodniczącego Krajowej Rady Sądowniczej dostałem pismo, że on nie ma nic tam, nie widzi takiego. No jak to tak może?
wiele patologicznych spraw się dzieje i jakoś ci ludzie nadal tkwią na stanowiskach.
No tak.
Niestety nawet są wybierani w wyborach, także no.
Tylko to są prawnicy, jak mogą oni się tłumaczyć, że nie znają artykułu 253 KPA? No przecież wyraźnie, jeśli ja chcę złożyć skargę na ministra bandyta Kwiatkowskiego, bo ja inaczej tego nie mogę określić, a ja nie mogę wejść, nawet mi tam nie pozwalają określić.
Tak. Tak, to pokazywałeś na filmach, które sam robiłeś, że ten artykuł jest łamany, że właśnie przez najwyższe władze w Polsce.
No. I właśnie tak. Gdyby ten artykuł był przestrzegany łącznie z prezydentem, bo przy tak samo jego pracownicy naruszają prawo, to znikłaby tak zwane poplecznictwo.
Mhm. Mhm.
A między innymi dzięki temu korupcja by się zmniejszyła, bo byłoby łatwiejsze wydobywanie na wierzch. A jeszcze bardzo ważny szczegół jaki jest. Znam wiele takich osób, którzy wiedzą, że przekręty są, gdzie jest dobro, czy tam miasta, czy tam państwowe, i on wie, że został przekręt i on o tym zawiadamia prokuraturę, a prokuratura, wiadomo, dla kolesiów, mówi, że nie, że wszystko zgodnie z prawem.
Mhm.
I gdyby taki człowiek, których bardzo wiele znam, mógł wnieść tak zwany prywatny akt oskarżenia, tak jak ja jako pokrzywdzony mogę wnieść, no to wtedy byłoby całkiem ukrócenie. I właśnie o takie rzeczy, o takie uściślenie kodeksu postępowania karnego i innych będę dążył w swojej sprawie, bo to jest, ja jestem mocno doświadczony i mam doświadczenie innych osób.
Mhm. Dobra. Tak. Czyli ty zacząłeś od swojej sprawy, ale w tej chwili w sumie zaczynasz walkę jakby o naprawę wymiaru sprawiedliwości, tak?
Tak. Tak. I bardzo ciekawa rzecz, że gdyby jakiś chociaż jeden dziennikarz czatował pod biurem skarg w Ministerstwie Sprawiedliwości albo w Prokuraturze Generalnej i gdyby to mógł ujawniać, wtedy by Polska wiedziała, jaki jest stan, że u nas jest oligarchia dosłownie jednym.
Mhm.
No bo nie można. To wszystko są po prostu kolesie, no inaczej nie można powiedzieć.
Dobra, dziękuję ci bardzo i TVG-9 życzy ci powodzenia w twojej walce.
Też dziękuję. No ja się nie cofnę.